Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, to kolejny w kanale, gdzie czas na odcinek z Pucharu Świata Widzów. Mamy już 11 odcinek, jesteśmy po Mistrzostwach Świata w Zakopanem. Tak wygląda klasyfikacja generalna. Jest ciekawie, bo dwóch liderów, Kacper i Fabian, no dwóch liderów takich, no tej całej ekipy Pucharu Świata Widzów, odpuściła sobie Rasno, więc będzie ciekawie. No i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Sepku Gaming dołączył do tej rywalizacji. Może ktoś jeszcze dołączył, tylko nie napisał mi, albo po prostu nie zauważyłem, więc jak ktoś chce, to proszę, bo ostatnio miałem dużo zasyp komentarzy, więc nie mogłem niestety jakiegoś nie zauważyć. Ale mam nadzieję, że były wszystkie. Jeszcze przed tym to sobie sprawdzimy, czy mam tutaj zapisanych tych wszystkich zawodników, że tutaj widzę, że tutaj odpisano mi tutaj tych zawodników. Kacper, Fabian, tak, to powinno wszystko wyjść git. Mam nadzieję, bo wcześniej mi to nie wyszło, ale teraz powinno wyjść. Jestem po konkursie olimpijskim w Dziądzieku. No i co powiem, no mogło być gorzej, mogło być lepiej. Fajnie skakał Kamil na miarę. Dawid troszeczkę mnie niepokoił, tak samo jak Piotrek. Paweł jak na to jestem zadowolony, bo to jego olimpijski debiut, więc kto by się spodziewał. Mamy niestety wiatr w plecy, tak, czyli tych, których miałem już nie ma, czyli Fabiana i Kacpra. No ciekawa zagrywka, zobaczymy, czy będą tego żałować, czy jednak coś innego. Zaczyna to Sepko Gaming, reprezentant Polski, ale bardzo trudne warunki na początku. Ale nieźle wyszedł z progu. No i ładny skok. Już na tej skoczni skakaliśmy w ostatnim sezonie Pucharu Świata Widzów. No i nawet niezły skok, 94 metry jak na warunki. No byłoby ciekawe, jakby tutaj Sepku Gaming skoczyłby no na zwycięstwo albo na dobry debiut, no bo szczerze, no kto by się spodziewał jakiegoś dobrego debiutu. Szybor. Szczerze mi dobrze chyba wyszł tutaj kombinezon taki niebieski, chociaż ja go nie robiłem po prostu. Szybor nie chciał po prostu żadnego kombinezonu, tak po prostu obojętnie. Ale też ładny skok też Ukraińca. 93,5, ale troszeczkę zbraknie, to prawie 4 punkty straty do reprezentanta Polski, tak jest. 4,4 punktu. No z powodu tego, że nie ma Fabiana i Kacpra, no mamy 24, 22 zawodników, pewnie gdyby byli, mielibyśmy rekordowo 24. I Huberg, reprezentant Włoch, który nie może zaliczyć udanych do Mistrzostw Świata, chociaż i tak nie był stawiany jako faworyt. Bardziej się Włosi cieszyli właśnie z wyników Bartoliniego, który przecież wyjeżdżał z dwoma medalami, ale teraz 95 metrów, miejsce trzecie. No niestety też skok wylądowany na dwie nogi, ale no jeszcze to jest to coś do odrobienia. I teraz czas na Sporta na faktach, reprezentanta Niemiec. Popatrzmy na Niemca, który już chyba miał jeden dobry konkurs, był chyba w czołowej dziesiątce.
Chyba to był Harrachov. No na Mistrzostwach Świata w Zakopanem, no było jak było. A teraz 93 metry, troszeczkę zabrakło, no te przewagi też tutaj i straty będą też bardzo małe. A teraz 6 punktów, 6,5 punkta dodanych za wiatr od Niemca, ale jednak przegrywa z Polakiem o 1,5 punkta. I Niko. No troszeczkę było go mi żal po tym konkursie w Zakopanem na tej dużej skoczni na Wielkiej Krokwi, bo miał dużo szansę na wygranie. Przecież był blisko podium. Był chyba bodajże czwarty lub piąty, ale niestety skończyło się to bez podium. Ale Finn mimo tego zadebiutował w Harrachowie i pokazuje się naprawdę z niezłej strony. Teraz czwarte miejsce, a przypomnę, że przecież już stanął na podium, zajmując drugie miejsce w Zhangjiakou. No ale teraz miejsce dopiero przedostatnie, wyprzedza tylko Huberka. A teraz Macierek 320 ety. Też Kazachowie nie byli zadowoleni, bo Fabian, faworyt do medalu, nie wyjechał bez żadnego. To nie jest dobry prognostyk, bo jeszcze jest szansa oczywiście na wywalczenie tego co chciałem, czyli zwycięstwa Pucharu Świata Widzów. A Macierek 92,5, szóste miejsce, jedyny Kazach, bo jak mówiłem, Fabian wyjechał z Rasnova, z Polski od razu wyjechał do Ałmat tam trenować. No, Macierek pojechał do Szczecińska, a Fabian do Ałmatów. Polish Gamer, reprezentant Polski, też bardzo trudne warunki. Polak będzie na prowadzeniu, ale który po tym skoku? Ładny skok, ładnie wykorzystał to, że potrafi w takich warunkach dobrze skakać, ale pół punkta zabrakło do wyprzedzenia swojego rodaka, ale miejsce drugie wcale też złe nie jest. Sepku Gaming, drugi Polish Gamer i Sport na faktach, to chyba wszystko wygląda. No fajnie na razie Sepku Gaming się spisuje, jak na to, że jest debiutantem, a teraz Wujek 93. Wiemy, że on bardzo lubi latać, on już kilka razy potrafił lądować na podium w konkursach mamucich, na skoczniach mamucich, ale na skoczniach normalnych, no jak widać, no nie aż tak. 93,5 metra. No i miejsce czwarte Estończyka, czyli tak w połowie stawki byśmy sobie powiedzieli. No troszeczkę brakuje do tego podium. No i teraz Czarny, reprezentant Stanów Zjednoczonych. Popatrzył na skok Amerykanina. Amerykanie wyjechali z dwoma medalami, złotym i srebrnym. To dzięki Fajnu Mankejowi, który no zaskoczył. Przez ten sezon miał tylko jeden dobry chyba konkurs w Innsbrucku, gdzie wygrał, a teraz został mistrzem świata i wicemistrzem świata. Niesamowite. A teraz Czarny na miejscu trzecim. Wcale nie jest źle. 0,6 punktu straty do Polisha Gamera, a 1,1 straty do Sepku Gaminga, Camelo. No i reprezentacja Hiszpanii, no wiadomo, w jakiej formie jest. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Nieźle wyszedł z progu. No i daleko. Na pewno trzeba uważać na przykład takie rzeczy jak lądowanie na dwie nogi, bo już Huberkowi się tak zdarzyło. Ale miejsce dopiero siódme. Trudno tutaj wskazać, czy to będzie skok na podium albo na miejsce ostatnie, bo to może być to i to. A teraz kolejny z Polaków trzeci, Cubarti 300. No Polacy mogą się cieszyć z tego przynajmniej jednego medalu, tego srebrnego, białego, który zdobył na skoczni normalnej na średniej krokwi. A teraz wyjście z progu takie sobie, tak mi się zdaje. No i 90 metrów było, ale tylko 91,5. No i miejsce dziesiąte. No ale czyżby... Nie, nie, tak. O 1/10 przegrał z Huberkiem. Myślałem, że są ex aequo. No a teraz Proszek. Były tam jakieś sytuacje, że wujek Estończyk zgłosił protest, że był doping u Proszka. Na razie nic tu takiego nie było, że coś tu, że wykryto u niego coś. I tak nawet szczerze, tak żartami, no ten doping nie pomaga, bo Proszek ani na Mistrzostwach Świata nie zdobył żadnego medalu, ani nie zabłyszczał właśnie teraz. 12. miejsce. No i tu też nie był w żadnym konkursie na podium. Oczywiście były konkursy czołowej dziesiątce. I teraz George. Też zawodnik średni. Raz będzie czołowa dziesiątka, raz może być ostatnie miejsce. Tak to wygląda u Chińczyka. Ale może dzisiaj będzie lepiej. No nie wydaje mi się. Widzieliśmy tą zieloną linię. Miał też dobre warunki. I 92,5, 10. miejsce i ex aequo bodajże z... Tak, jest ex aequo z Cubar Team 300 ex aequo na miejscu 10. No i teraz troszeczkę będzie kolejka Polaków. Biały, Pomidorek i Roblox Media. Pomidorek. No, mieli 5 Polaków i żaden na podium. No troszeczkę takie smutne u Polaków, to pokazuje, jak to wszystko wygląda, ale teraz skok, nawet nie widzieliśmy, że ta zielona linia się przybliżyła, ale mimo tego 90,5, czyli najkrótszy skok. Dodano mu tutaj troszeczkę punktów, ale miejsce 10. I znowu Pomidorek, George Cubarti 300 na ex aequo 10. miejscu, proszę bardzo. I biały. Biały, biały, wicemistrz świata ze skoczni normalnej. Popatrzmy. No i ładny skok. 91,5, ale dalej nikt nie może się zbliżyć do tej czołówki. I miejsce 8. A za chwilę jest ostatni z Polaków Roblox Media, który już bodajże stawał już na podium. No to stawał na podium w tym sezonie.
Ale co ciekawe, że jeszcze żaden z Polaków nie wygrał konkursu. A na razie sensacyjnie Sepku Gaming na prowadzeniu, no bo kto by się spodziewał, że zwycięzca będzie ten, który debiutuje, chociaż już Polish Gamer miał taką sytuację. Ale teraz Roblox Menda 92 metry, 11 znowu! Znowu ex aequo z kim? Pomidorkiem, George'em i Qbarty 300, proszę bardzo. Została nam tylko ta czołówka i Bartwek. No, początek sezonu był niezły i wyglądało na to, że wraca do tej swojej znakomitej formy, ale jednak nie, wrócił do tej znowu formy, gdzie nie potrafił nawet być w czołowej dziesiątce, ale ten skok niezły, 92,5, ale niestety miejsce dopiero 15. Czyli jest jakiś kryzys formy u Bartka, bo no tak to nie może być. No a teraz popatrzmy na Bartola. Też był blisko szans na podium, niezłe skoki na Wielkiej Krokwi, jednak ten poziom rywalizacji był tam znakomity, ale teraz trudne warunki dla Francuza. A wiemy, że ma bardzo ciekawy styl takiego lotnika, a ten skok wcale nie był taki zły. 91 metrów, 8 punktów dodanych, ale miejsce ósme. Dwóch Polaków na czele, Sepku Gaming i Polish Gamer. Na trzecim miejscu Czarny. Zobaczymy, jak odpowie znowu ta czołówka, jak mówi Matejko Ferrari. No, za kilka dni, pojutrze, jadą do Vikersund, a przypomnę, że Matejko Ferrari jest liderem Pucharu Świata w lotach, bo bardzo dobre wyniki, 180 punktów, czyli zwycięstwo i drugie miejsce. No i skok naprawdę ładny. 92,5. No i wreszcie ktoś się zbliżył do tej czołówki, miejsce piąte. Przegrywa ze Sportem na faktach i Czarnym. No też miejsce Sportu na faktach jest troszeczkę sensacyjne. A teraz Rolix. No cóż, no też troszeczkę taki zraniony. Są zadowoleni i są mniej zadowoleni z tego, co zaprezentowali na Mistrzostwach Świata. A to na przykład nie zaprezentował dobrze Rolix, ale ładnie teraz wyszedł z progu. Daleki, daleki skok, będzie blisko. Tak, 195 metrów, mamy nowego lidera. Rolix ma szansę dzisiaj stanąć na podium. Bardzo ładny skok, to trzeba sobie powiedzieć. Pięknie. No i została nam ta dwójka, Fine Monkey. No to, co zrobił na tych Mistrzostwach Świata, po prostu szapoba, szapoba, jak teraz odpowie w Rasnovie. Oj, to nie było dobre wyjście z progu. No i krótko, no ale tak będziemy dalej pamiętać to, co zrobił na tych mistrzostwach. Dalej będziemy to pamiętali. No i mimo tego miejsce 19. Wiemy, że to jest słaby wynik. No i pewnie Fire Monkey nie wykorzysta tej okazji, że nie ma Kacpra i Fabiana. Ale czy może to wykorzystać Bartolini? Proszę bardzo, nawet ma plasto lidera. No chociaż tak trochę nieoficjalnie, no bo wiadomo, że tym liderem jest Kacper. Ale czy może go sobie przywłaszczy jeszcze po tym konkursie? Daleki skok!
93,5, no i jest liderem Bartolini, jest liderem. Ależ to się wszystko pięknie dla niego otwiera. Pierwszy Bartolini, drugi Rolix, trzeci Sepku Gaming, to jest sensacja. Czwarty Polish Gamer, piąty Czarny, szósty Sport na Faktach, siódmy Matejko Ferrari, ósmy Wujek 93, dziewiąty Szybor i dziesiąty Camelo. Na pewno zabił trochę Famaka, jak mówiłem, no już tak, już za dużo zrobił. On już chyba w tym sezonie nic nie musi, ale może. No i tutaj jakieś mało, tutaj jakichś wielkich zaskoczeń, więc chyba przechodzimy do drugiej serii. Zaczynamy drugą serię 22 zawodników bez zmian i zaczyna to Rosjanin Proszek. Popatrzmy na ten skok reprezentanta Rosji. Ładnie wyszedł. No i gdyby tak skoczył w pierwszej serii, byłby wysoko. Chociaż 93,5 jest oczywiście prowadzenie. No nikt tak nie przekroczył tak blisko tego punktu HS. No ale wiadomo, mamy w plecy troszeczkę trudne warunki. Przypomnę, na prowadzeniu Bartolini to jest znakomita okazja dla niego, bo przypomnę, jeżeli by wygrał konkurs, to jest jedyna opcja. Wtedy zostaje liderem Pucharu Świata Widzów. No jak oczywiście będzie drugi, no to tylko 80 punktów w kieszeni. Macierek 320 ty. No słaby dzisiaj wynik Kazacha, chociaż teraz 292,5 na miejsce drugie, czyli pewnie Kazach będzie na 22 miejscu. O 1,1 stracił do Proszka. Przegrał z nim. A teraz Femaki, no zawodnik, który może być rozczarowany po tej pierwszej serii, ale chyba dalej, może jeszcze dalej to pamiętam w głowie ten konkurs Mistrzostw Świata na Wielkiej Krokwi i na Średniej Krokwi. Oj, no niestety skok wylądowany na dwie nogi. No i 94 metry najdalszy skok, ale niestety miejsce trzecie. Czyli będzie 22, jednak on. No zobaczymy, może te loty w Vikersund coś mu pomogą. Zobaczymy. A teraz Bartwek. Reprezentant Szwecji. Popatrzmy na skok Szweda. Oj, będzie daleko. Znakomicie! No ale miał tylko metr na sekundę, mówię tylko. No bo inni mieli trudniejsze warunki. 95,5. Czy to jest najdalszy skok? Tak, to jest najdalszy skok tego całego konkursu. Może takie 95 metrów i takie inne te wyniki. Przypomnę, na prowadzeniu Bartolini, drugi Rolix i trzeci sensacyjnie. Powiedzmy sobie szczerze, reprezentant Polski Sepku Gaming, który jest debiutantem. A teraz Q-Barty 300. Oj, tak jakby chyba spóźnił z progu, przejechał próg. No jeszcze niestety skok wylądowany na dwie nogi. 94,5, no i będzie na miejscu piątym, czyli miejsce ostatnie. Szkoda.
A pierwszy z Polaków był ex aequo z kilkoma zawodnikami, George'em Pomidorkiem i Robloxem Medią. Czterech zawodników ex aequo. Rzadko to się zdarza, ale to jest skocznia normalna i skocznie normalne wiemy, że tam są bardzo małe przewagi i małe straty. George. O, ten lepiej chyba wyszedł z progu. No i chyba będzie nowy lider. 93,5 metra. Tak jest, mamy nowego lidera, George'a. O ile wyprzedził Bartka? O dużo. Czy o dużo, no wyprzedził o 8,7. I Pomidorek. Patrzmy na reprezentanta Polski. Drugiego. A przecież jest też dwóch na czele. Czwarty Sepku Gaming. Czwarty Polish Gamer. Trzeci, czwarty Polish Gamer. Powiedziałem, że trzeci. Trzecie miejsce <laughs> właśnie teraz Pomidorka. To co za przypadek, że mówię trzecie, a tu trzecie, a teraz no zabrakło trochę do Bartka i George'a. A teraz Roblox Media. 15, jak mówiłem, ex aequo z tą resztą Pomidorka, Qbartim 300 i George'em. Więc popatrzmy. Już na pewno powinni się rozdzielić, już się ta trójka rozdzieliła, a Roblox Media może być liderem po tym skoku. 95 metrów i chyba będzie o 1/10 albo może o więcej wyprzedził. No troszeczkę więcej. Mówiłem o 70. A teraz czas na Huberka. No jak na jego poziom skok nawet niezły, 95 metrów. Bardzo daleki. Szkoda, bo gdyby wylądował telemarkiem, byłby na czubie. A tak niestety jest dopiero 15 i pewnie po tym skoku spadnie, bo nie będzie liderem. Trudno tutaj wskazać z tej... No, można byłoby z tej, ale już nie będę tutaj wariował. Niestety miejsce piąte. Czyli w najgorszym przypadku, jakbyśmy tutaj powiedzieli, zostało 13 do końca, to będzie przynajmniej na miejscu 18. A na którym miejscu będzie Niko? Potem będzie skakał biały. Bo tak się tutaj zobaczymy tą pierwszą grafikę. Więc popatrzmy, Niko. Dobre wyjście z progu. No i skok niezły, ale czy to będzie skok na prowadzenie? 93 metry zbraknie i też pewnie to tak, dopiero piąty. No tutaj o 70 przegrywa z Pomidorkiem, o 90 wygrywa z Huberkiem. Biały, reprezentant Polski po skoku Bartol i potem zaczynamy czołową dziesiątkę tej pierwszej serii.
No biały, no przecież lubi te średnie skocznie, przecież właśnie na nim zdobył srebrny medal. Miejsce trzecie teraz białego. No i tutaj, no dwóch Polaków na razie na podium. No jest szansa, że może tak zostać, no bo przecież trzeci Sepku Gaming, czwarty Polish Gamer, ale przypomnę, że jeszcze z przodu Bartolini, Rolix, też szansa, mają inni zawodnicy szansę. Bartol, reprezentant Francji, no i skok nawet niezły. 92,5. Oczywiście miejsce drugie. No wyjeżdżał z Iron Mountain przed Mistrzostwami Świata w Zakopanem jako pewny, że może zdobyć tutaj medal. Uważał się za jednych z faworytów. No i był. Na średniej krokwi troszkę zawiódł. Ale na dużej skoczni udało mu się coś osiągnąć, bo miejsce czołowej dziesiątce no troszeczkę zabrakło, bo strata była duża, a teraz Camelo. No i zaczynamy czołową dziesiątkę tego konkursu. A nie, już od Bartola zaczęliśmy, ale dobra. 92 metry Camelo. No i miejsce siódme, czyli spadnie. W najgorszym przypadku na miejscu 15 Camelo przynajmniej, ale jeszcze dużo zawodników może popsuć, ale też dużo skoczyć daleko. Na przykład taki Szybor, no miejsce dziewiąte. Tak, a dobra, już od Camelo zaczęliśmy, dobra. Coś mi się pomyliło, a może byli ex aequo, chyba nie. Ale teraz Szybor. No też to jest nawet ciekawe miejsce, bo Ukrainiec nie startował aż tak znakomicie. Ale ładnie, ale skok wylądował na dwie nogi, szkoda. 94,5 spadnie też. No i miejsce dziewiąte szkoda, bo jakby wylądował tutaj no przynajmniej na tyle markiem, to byłby liderem pewnie. Niestety tak się nie stało. Wujek 93. Stanął raz na podium, to chyba było trzecie miejsce w Harrachowie. I to jego jedyne podium. No mówiłem, że bardzo lubi latać. Też jest wysoko w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata w lotach. No i ten skok był naprawdę ładny. 92 metry, ale chyba to zbraknie. Zbraknie. Trzeci jest wujek. No ktoś chyba prędzej czy później musi wyprzedzić tutaj obu panów, Bartola i Robloxa. O 0,2 tutaj przegrał z Bartolem, a teraz Matejko Ferrari i reprezentant Hiszpanii. Popatrzmy, jak tutaj skoczy Hiszpan. O, ładnie wyszedł z progu. No to już chyba musi być prowadzenie. Tak jest, 95,5 metra. No i mamy nowego lidera, jest to Hiszpan Matejko Ferrari, czyli będzie dzisiaj wysoko. O 2 punkty wyprzedził Robloxa Medię. No i teraz została nam czołówka Sport na Faktach. Wreszcie może się spisać bardzo dobrze. Sport na Faktach, szóste miejsce, 93 metry w pierwszej serii. Zobaczmy, jak odpowie.
Oj. Krótko niestety. Spadnie. 92 metry. No nieźle, miejsce szóste. Co to oznacza, że będzie w czołowej dziesiątce, będzie przynajmniej na miejscu dziewiątym. Nie, jeszcze nie jest, to jeszcze nie jest pewne, czy będzie w czołowej dziesiątce. Tak, będzie, to jest pewne, to jest... Nie, będzie przynajmniej 11. To będzie musiał liczyć, że ktoś jeszcze popsuje, ale co to dla niego miejsce w czołowej dziesiątce, jak był blisko podium. Czarny! Piąty po pierwszej serii, już tutaj będziemy patrzeć na rywalizację i Czarny. No i bardzo ładnie dzisiaj zastąpił Fajna Mankeya, bo to niby Fine Monkey miał walczyć o podium, a to Czarny! Jest prowadzenie. No ale jeszcze poczekajmy, zostało 4 zawodników, to niepewne jeszcze, czy stanie na podium. No i Polish Gamer, szczerze, kibicuję temu zawodnikowi tak najbardziej, bo liczę na to, że stanie na tym podium, bo sezon na niego naprawdę męczący. Były momenty, gdzie był blisko podium, przecież Iron Mountain, Jianjiaku, a teraz może stanąć na podium, wreszcie nie ma tego problemu z lądowaniem. 94 metry, ale zabraknie. Drugie miejsce. Ale jeszcze poczekajmy, 3 zawodników do końca, w tym jeden Polak. Zaskoczenie, Sepku Gaming. No w tym sezonie ci debiutanci, ci, którzy przychodzili, no to było tak, że były miejsca w drugiej dziesiątce, nawet trzeciej, a tu przychodzi taki Sepku i rozwala od razu konkurs i może stanąć na podium. Ojoj, jakby to byłaby historia i to jest historia. 94 metry i Sepku Gaming, debiutant, jest na podium. Polacy się cieszą, bo mają Polaka na podium, ale została dwójka. No można powiedzieć, Polish Gamer w Innsbrucku skakał, bo w Oslo nie skakał, oczywiście to była moja wina i wygrał. Jak będzie z Sepku Gamingiem, ale teraz poczekajmy, bo teraz Rolix. A i chyba gorzej wyszedł z progu. No i krócej! Co to oznacza, że chyba Czarny stanie na podium. Tak jest, 91,5. No oczywiście szkoda Rolixa, miejsce dziewiąte, będzie miejsce czołowej dziesiątce, ale naprawdę szkoda, bo był blisko też podium. Czarny na podium, ale zobaczymy, czy Bartolini, jeżeli Bartolini wygra ten konkurs, zostaje liderem Pucharu Świata Widzów. Będzie to chyba koło Fajna Mankeja, Fabiana i Kacpra, czwarty lider Pucharu Świata Widzów. Oj, ale chyba nie. Nie, nie, nie. Oj, jeszcze skok wylądowany na dwie nogi, ale szkoda. 93 metry, miejsce 13. I cóż, tak to wygląda. Niesamowita sytuacja. Sepku Gaming, debiutant, który dopiero po Mistrzostwach Świata przyjechał. Od razu rozwala system, wygrywa konkurs, drugi Czarny, trzeci Polish Gamer, czyli temu, komu kibicowałem, czwarty Matejko Ferrari, piąty Roblox Media, szósty Bartol, siódmy Wojtek 93, to chyba Bartol polubił sobie to szóste miejsce, ósme miejsce George, dziewiąte miejsce Rolixa, dziesiąte Sportu na Faktach. Szkoda Bartoliniego, bo miejsce 13 był blisko podium, no Famake na miejscu 21, czyli ci liderzy, no Sepku Gaming już od razu, no mimo tego miejsce 21, jak na 24 zawodników.
Czarny jest na miejscu 8, a Polish Gamer na miejscu 5. No na pewno może się wreszcie ucieszyć. Polish Gamer wreszcie i to wreszcie ma te podium, na które czekał od bardzo dawna. A za chwilę w Vikersund w środę loty. Nie wiem, kiedy będzie ten filmik, bo zobaczymy, ale powinien być, no mi się zdaje, na spokojnie, może rano. Wiem, że puściłem go teraz wieczorem. Tak wygląda tutaj to wszystko. Zobaczymy, no loty będą ciekawe. W klasyfikacji generalnej szczęście ma tutaj oczywiście Kacper, bo to no, ma szczęście, że tutaj nic się tutaj złego nie stało, że Famaka i Bartolini no, przewalili po prostu ten konkurs. No i tak, 3 punkty straty do Fabiana. No Kacper będzie pewnie na pewno skakał w Vikersund, to jest pewne. Zobaczymy. No i sobie zobaczymy tą całą klasyfikację już. Sepku Gaming awansował na 23, wyprzedził tylko Szybora, ale co to jest za osiągnięcie? No tak to wygląda to wszystko w tej całej klasyfikacji. No zobaczymy, czarny ten zwycięzca, miejsce 10. Kto jest tutaj jeszcze? No, jakbyśmy tutaj zobaczyli, gdzie jest miejsce. Polish Gamer 17, czyli awansował. No i oczywiście Sepku Gaming. Niesamowita sprawa. W środę oczywiście loty narciarskie w Vikersund, ostatnie w tym sezonie. Wiem, że jeszcze z Planica, ale tego nie zaliczałem. Czyli 3 konkursy i za chwilę po tym się dowiemy, kto zostanie najlepszym lotnikiem tego sezonu. Do zobaczenia w odcinku. No i siema!